मैंने छोड़े हैं बाकी सारे रास्ते, बस आया हूँ तेरे पास रे, मेरी आंखों में तेरा नाम है पहचान।
Witamy serdecznie w programie Znajdź sobie partnera. Dzisiejszy odcinek jest specjalny, ponieważ są walentynki i gościem jest pani Grażynka.
Dzień dobry. Dziękuję za zaproszenie.
Może powiesz coś o sobie, Grażynko?
Y, pracuję w T V N-ie, głównie ogarniam bajzel tych debili i ostatnio ratowałam święta.
Hmm, to wspaniale, zatem przedstawmy kandydatów. Pierwszym jest Menel, Mike Idiota wzięty wprost spod mostu. Drugim kandydatem jest doktor Strange, przystojny, chociaż powoli jest siwy. Trzecim kandydatem i ostatnim jest Janusz Wunderbaum.
Janusz!
O, o hej, cześć. E, nie mówili, kto będzie.
No widać, że Państwo się znają dobrze, zatem przechodzimy do pierwszego etapu. W pierwszym etapie każdy z panów opowiada po jednym podrywie. Grażynka może wyeliminować tylko jednego z nich.
Mmm, jesteś tak gorąca, że jak zjesz chleb, to wysrasz tosta.
Usuńcie go z moich oczu!
Łahaha, no proszę. Pierwszy już odpada, zatem kończmy pierwszą konkurencję. I przechodzimy do drugiej, finałowej. W drugiej rundzie finałowej każdy z mężczyzn ma po pięć minut rozmowy z wybranką. Pod koniec Grażynka wybierze kogo chce. Pierwszy doktor Strange.
No cześć.
Cześć Janusz! Miło cię widzieć po paru miesiącach.
Mi również. Ta wigilia u superbohaterów, zapomniałem ci podziękować. Z tymi dresami to celowo było?
Nie, nikt nie wiedział o tym. A, wpadli na minę, że każdy tam był.
No ta, bez szans. Co sądzisz o ziemniakach?
W ziemniakach?
No ta, bo nie ma nic lepszego do gadania.
No niby ta. Ten Strange średnio mi się podobał. Zbyt duże ego i po swojemu chce wszystko.
Serio? O jacie. No to chyba wyboru ci nie zostało.
No, mi jednego zostawili fajnego.
A teraz Grażynka wybierze dla siebie partnera.
Wybieram, proszę o werble. Janusza!
Nie wierzę, że mnie wybrałaś.
Nie miałam wyboru.
Jak to nie miałaś? Przecież...
Niby tak, ale...
Ale co?
Janusz, słuchaj. Długo nie widzieliśmy się, chociaż widziałam ciebie ciągle z okna, jak obok Polsatu przechodziłam. Ale, no nie wiem. Podobasz mi się, ale nie podobasz. I w sumie takie homo nie wiadomo, jak to mówi się w tych czasach.
Yy, wow. No cóż, yy, idziemy do mnie?
Jeszcze się pytasz. Żygam na to.
Rel.
Witamy w kolejnym odcinku wspaniałego programu Znajdź sobie partnera. Dzisiaj na tacy pani prezes T V N u. Wie pani, że poprzednio była pani pracownica?
Wiem.
Nie owijamy w bawełnę i przedstawmy wybrańców. Pierwszym jest wielokrotny uczestnik Menel spod mostu, Majki Diota. Tym razem wzięliśmy więcej meneli i drugim jest Menel spod żabki, proszący księciunia o drobne, Derek Debil. Trzecim ostatnim kandydatem jest prezes Polsatu, konkurencja dla T V N u. Ciężki wybór.
O Boże, Kendrick! No to kaplica. Wybieram go.
No cóż, chyba pobiliśmy rekord w najkrótszym programie na świecie. Zatem dziękujemy za uwagę, widzimy się na Wielkanoc.
My jesteśmy rock'n'rollowcami, pijemy tanie wino, pijemy je litrami. My jesteśmy rock'n'rollowcami, pijemy tanie wino, pijemy je litrami. My jesteśmy rock'n'rollowcami, pijemy tanie wino, pijemy je litrami. My jesteśmy rock'n'rollowcami, pijemy tanie wino, pijemy tanie wino.
Ustawiony jest ten program, kurwa. Pierdolę ten program. Derek, idziesz ze mną na jakieś losowe wesele po bimber?
Oczywiście.
Grażyna!
Cześć wszystkim, z tej strony Śledziu, kiedyś znany jako Drifteusz. Zmieniłem nazwę, żeby była jednolita wszędzie, żeby skreślić tą przeszłość i zacząć, zacząć nową e, przyszłość. Wataha Universe wcześniej, Marvelowa Wataha była najlepszym, co stworzyłem razem z PatBoyem. Rewim, z które, e, którego Z nami nie ma, i Trytem oraz Jobsonem. Razem tworzyliśmy teraz e, przy PixeLorze ja i PatBoy. Chcę teraz e, skupić się na sobie i odcinek z walentynek jest takim prezentem ode mnie, gdyż ogólnie z socialów e, związanych z Watahą oraz PixeLorem znikam na czas nieokreślony. Nie na zawsze, bo jednak Wataha to jest <laughs> najlepsze, co mnie spotkało i chcę e, zrobić z tego takie fajne dziedzictwo, legacy, nie? E, I po prostu mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Napiszcie w komentarzach, e, co sądzicie. Chcę się skupić na sobie, odnaleźć siebie. Dalej będę aktywny jako sam człowiek, nie? Jako śledziu. No będę jednak mniej aktywny, jeśli chodzi o Watahę i PixeLore. E, mimo że filmy się nie pojawiają i dopiero jakaś regularność będzie w, w drugiej połowie roku, bardziej już tak pod koniec, to jednak można sobie zrobić taką przerwę, nie? Każdemu czasem można. Dobra, trwa to długo i nie chcę was przedłużać, także żegnam. Cześć, cześć i spędźcie te walentynki jak najlepiej, czy sami, czy z kimś. Ważne, żebyście ten dzień spędzili, czy to w szkole, czy nie wiem, jak się ma ferie, urlop, jak najlepiej. Cześć, cześć.